Sami spójrzcie. Niesamowity wysyp. Jeden, drugi, trzeci objedzony, czwarty potężny, piąty, szósty, siódmy, ósmy. A koszyki ubijanki pełne. Co robić? Niesamowity wysyp. Zapraszam do oglądania. Sami spójrzcie, jaki piękny. Nie będę oszukiwał, że to pierwszy dzisiaj. Ale było już dosyć, dosyć jeszcze ciemno z samego rana, więc nie nagrywałem. Mam tu kilka borowików ceglastoporych, troszkę prawdziweczków. No i ten przepiękny prawdziweczek. No jak widzimy w lesie co chwilę coś pada, więc jest wilgotno, mokro, ślisko, trzeba uważać. No i jest grzybiarzy dużo, więc ja ruszam tutaj jeszcze, zobaczę. Proszę bardzo, kolejny troszkę objedzony, ale jest. Piękna sztuka. Porozglądam się jeszcze tutaj i ruszam dalej. Sami spójrzcie, bo ja za nie mówiłem. Jaki piękny prawdziweczek. Piękny na długiej nodze. Wspaniały. Ale to nie wszystko. Sami spójrzcie tutaj. Troszkę starszy. No i tu trzy takie dorodne owocniki. Jeden. O, na długich nogach. Polało w lesie i jest dosyć mokro, więc fajnie siedzą i wyrywa się je z podłoża. Sami spójrzcie, jakie zbiory w jednym miejscu. Znów coś pokrapuję, więc ja nie zanudzam. Lecimy dalej. Moi drodzy, mam kolejne piękne znalezisko. Sami spójrzcie. 1, 2, 3, 4, 5, 6 takich dobrze rozwiniętych prawdziweczków. Zaraz sobie zobaczymy, czy wszystkie pozbieramy, bo znając życie już są zjedzone, nikt tu nie przychodził. Dlatego takie urosły piękne, ten zjedzony, ten też <clears throat> widać świadkowany. Ten jest w miarę fajny. Ten jest przepiękny, ale też w większości zjedzony. I to samo mogę powiedzieć o tych.
Tu jeszcze kolejny. Fajna miejscóweczka. Szkoda, że kilka dni wcześniej tutaj nie przyszłem. To też starszy żołbumar. Jednego zabieramy do koszyka, jak widzimy, całkiem sporo grzybków jest. Ruszamy dalej. I są kolejne dwa prawdziweczki. No niesamowite jest. Jednak jest wysyp w województwie małopolskim. Dobrze ludzie pisali. Musicie mi uwierzyć na słowo, jak cierpiałem w pracy. Patrzę na te zdjęcia wrzucone przez was i nie móc wybrać się do lasu. No ale jest sobota, a sami spójrzcie, co jest przede mną. Kolejna miejscóweczka. No nie wierzę. I tutaj już grzybki zdrowe, więc bardzo mnie to cieszy. Młodszy od tamtych. Zaraz sobie je tutaj pozbieramy. No piękny. Jeden. Drugi. Trzeci. Czwarty. Piąty. Szósty, siódmy, ósmy. Tu kilka borowików ceglastoporych. No ale naprawdę masakra. <clears throat> Przepraszam za chrypkę, ale troszkę przez tą zmienną pogodę mnie dorwała. Ja sobie teraz tutaj pozbieram, okroję i widzimy się za chwilę. Są i kolejne prawdziweczki. Młodziutkie tym razem. Jeden. Mocno siedzą. Dwa. Trzy. Cztery. Przeniesiemy sobie te wyżej. Tu taki większy, ładny. Piąty. I tu szósty. Taka fajna rodzineczka. Bielutkie. No widzimy te grzybki. Koszyczek już troszkę załadowały. Ale co wam powiem, to wam powiem. Grzybków sporo, a ludzi jeszcze więcej. Więc nie tracę czasu. Lecę dalej. Moi mili, spójrzcie, jaki jest wysyp borowików ceglastoporych. Jeden, drugi. No masakra. Trzeci, czwarty, piąty, Szósty, siódmy, ósmy. No i mógłbym tak chodzić w kółko. Dziewiąty, dziesiąty, 11., 12., 13., 14. No i jaki piękny tu. 15. Naprawdę jest ich mrowie, można powiedzieć. Ja sobie kilka pozrywam tych mniejszych, może będzie do marynaty. Zobaczymy, tuż kolejny. No niesamowite. Ja sobie plecak i koszyczki zostawiam troszkę wyżej. Chwilkę sobie tutaj pochodzę po tych polanach, poszukam prawdziweczków i widzimy się za chwileczkę. I opłacało się tutaj pochodzić. Jak widzimy, piękny prawdziweczek. Ślimaki jeszcze za bardzo do niego się nie dostały. Tu kolejny malutki. No przepiękne sztuki. Tu jeszcze był trzeci, ale już go obkroiłem. No ale dalej nie mogę w to uwierzyć, ile tych borowików ceglastoporych jest. No sami spójrzcie. Kolejne, piękne. Tu kolejne. No masakra. Tu kolejne. Tu. Trzeba uważać, żeby nie starasić. Ja sobie wziąłem dosyć dużo, można powiedzieć, kobiałeczek i koszyków. No, znaczy koszyk i dwie kobiałki. Myślałem, że mi to wystarczy, ale niestety muszę te borowiki ceglastopore opuszczać. W większości może się tutaj wrócę, zobaczymy. Tamte pojemniki już prawie zapełnione. Chodzimy tylko z tym, tamte sobie stoją z boku, żeby się za bardzo nie męczyć. Tak jak mówię, grzybiarzy więcej niż grzybów, więc spieszymy się. To, co dzisiaj udaje mi się znaleźć na grzybobraniu, to jest jakiś szok, niedowierzanie. Sami spójrzcie. Pojemniki zapełnione, a tutaj piękne cztery prawdziweczki. W takim rzędzie sobie rosną koło drogi. A zdziw, że jeszcze nikt tutaj nie był. No masakra. Piękne sztuki. Przepiękne.
W mchu, więc nóżki muszą być długie. No sami spójrzcie, jakie piękne. Jeszcze dzisiaj z sosnowego prawdziweczka nie znalazłem borowika. Mam nadzieję, że uda mi się go znaleźć. Lubię ich te ciemne kapelusze. No ale i tak jest. Jestem w mega szoku, ile tych grzybków jest. Obieram je, lecimy dalej tą dróżką. Pomiędzy paprotkami skrywają się kolejne dwa. No sami spójrzcie. Cudowny. I jego młodszy braciszek. No niesamowity wysyp. Naprawdę cieszę się z tego, że udało mi się tyle znaleźć grzybków. A najważniejsze, już myślałem z samego rana, że jak tak wcześnie wstałem, to było przed 6, w lesie ciemno. Chwilkę sobie poczekałem w aucie, latareczkę odpaliłem i wyruszyłem. Myślę, że gdybym tak nie zrobił, miałbym połowę mniej grzybków, więc decyzja bardzo dobra. Lądują w ubijance i szukamy dalej. Jest kolejny piękny prawdziweczek. W takiej trawce sobie tutaj rosną. No przepiękna sztuka. Ciemnawy kapelusik, tak jakby sosnowy, ale nóżka cienka. No taka anomalia. Tak wam muszę powiedzieć, że wracam się takimi ścieżkami, którymi przyszłem, a było dosyć ciemnawo, więc na pewno sporo opuściłem. No i też widzę, że ludzie też wszystkiego nie wyzbierali, no sami spójrzcie. Taki grzybek, no ciężko przeoczyć chyba. A tu nasze zbiory. No niesamowity widok. Masa prawdziweczków. Nadganiamy cały stracony rok. Szukamy dalej. Kilka maluszków znowu wpadło. A tutaj kolejne. No niesamowity wysyp. Wiem, że pewnie się powtarzam, ale spójrzcie, jakie cudowne, piękne, długie, białe nóżki. Ślimak jeszcze nie zaatakował. No nie do wiary. Tam jeszcze widzę kolejnego maluszka. Za chwileczkę po niego się przejdę. Kawałeczek lasu jeszcze przede mną. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj zmieścić to wszystko. Mam jeszcze papierową taką torebkę, torbę można powiedzieć, więc w razie czego mogę jeszcze tam pochować grzybki.
Piękny widok. Ruszam dalej. Troszkę przykryty gałązkami, ale jest kolejny prawdziweczek. Piękny. Chuda nóżka. Osobiście wolę te na grubym trzonie, ale te też są piękne. I tu widziałem jeszcze z daleka jednego maluszka. Ten już troszeczkę nóżka grubsza. Wiadomo, z mchu muszą wystawać, więc nóżki biologicznie muszą mieć dłuższe. No piękne kolejne. Lądują do koszyka. Spokój w lesie. Szukamy dalej. No sami spójrzcie, jaki piękny prawdziweczek w takim bagienku, można powiedzieć. Widocznie lubią się tutaj dzikie zwierzęta. No kopać sobie tutaj. I tu mamy maluszka, jego kolegę. Też przepiękny, no ale ten cudny, sami przyznajcie. Duża noga, ślimaczki też jakoś bardzo do niego się nie dobrały. No fajnie, fajnie. Kolejne. Już niedługo i braknie mi miejsca w tych swoich koszyczkach. Więc jeszcze chwilkę tu pochodzę. Widzimy taka dolinka między górami, dużo mchu. Nie jakiś gęsty las, więc słonka też więcej. Dlatego takie piękne prawdziweczki wyrosły. Dobra, ja ruszam dalej. Widzimy się przy następnym grzybie. Ja już powolutku będę kierował się ku wyjściu z lasu. A spójrzcie, co mnie jeszcze na drodze spotkało. Piękne prawdziweczki. I tutaj taki wrośnięty w ziemię. Sami spójrzcie. Piękna droga, żołędzi w opór w tym roku, więc ściółka zasłonięta. No ale takie piękne prawdziweczki przebiły się przez nią. Ja ruszam w górę drogi. Widzimy się za moment. Moi drodzy, nadszedł czas na podsumowanie. Musiałem niestety wyjechać z lasu. Jak widzimy, droga jest tutaj, pola już zasiane. Musiałem wyjechać z lasu, bo naprawdę tam, gdzie zaparkowałem, było chyba 7 aut. Grzybiarz na grzybiarzu, teraz zaczęli normalnie wchodzić. Jak zobaczyli moje zbiory, to troszkę im mina zbladła. No ale kto wcześnie wstaje, temu Bozia daje. No jak widzimy, pięknie te nasze zbiory wyglądają. Masakratycznie dużo prawdziweczków. No patrzcie, jaki piękny. Jest tu około 80 albo i nawet 100 sztuk samych prawdziwków, troszkę borowików i siteczek, podgrzybeczków, wiadomo.
Grzybki to zależy też który. Jak widzimy, ten jest zdrowiutki. Większość jest zdrowych, ten też tutaj widzimy. No dużo jest zdrowych, ten też. Troszkę objedzony przez ślimaki, ale nie ma tragedii z robakami. Więcej napiszę wam w pierwszym komentarzu pod filmikiem, jaka było, no ile było tych zarażonych, zjedzonych przez ślimaki i przez robaki grzybków. Mam nadzieję, że nie będzie to duża ilość. No piękne, niesamowite zbiory. Zachęcam każdego do udania się do lasu tutaj w województwie małopolskim, bo sami widzicie, wysyp jest. Ja przez cały tydzień zbierałem siły. Troszkę się wkurzałem na wasze zdjęcia w internecie. No ale widzimy, opłacało się dzisiaj wstać o 5 rano, troszkę ciemno, latareczka pomogła na początku. No ale zbiory udane. Teraz by było na pewno dużo mniej, ponieważ strasznie dużo grzybiarzy teraz podjeżdża. Sam spotkałem chyba z 8 czy 10, więc naprawdę tłok w lesie. No ale tego się spodziewałem, dlatego tak wcześnie wstałem. No najlepsze grzybobranie w tym roku, sami musicie to potwierdzić. Dajcie łapkę w górę, subika, jeśli filmik wam się podobał. Jutro też pewnie się wybiorę. Zapowiada się taka, można powiedzieć, chodząca niedziela. Zamierzam cały dzień spędzić tak, przejeżdżając sobie z lasku do lasku, żeby jak najwięcej nadrobić. Tego roku troszkę pozamrażać, słoiczków porobić. No i co? Ja się z wami będę żegnał. Tak jak mówię, dajcie łapkę w górę, subika, dajcie komentarz, czy u was też grzybki wysypały. Widzimy się w następnym grzybobraniu. Cześć!